Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Zaczniemy sobie od małych zakupów. Na początek chciałam Wam pokazać nowości z 303 Avenue. Jest to jedna z moich ulubionych polskich marek. To jest marka, która szyje w Polsce. Ma bardzo fajne takie ponadczasowe pisy. Nawet kiedyś Wam nagrywałam filmik o ubraniach, które mam od nich i one mi służą cały czas. Niektóre mam nawet prawie że 10 lat w swojej szafie. Jedyny minus jest taki, że bardzo szybko te rzeczy znikają na stronie, ale plusem jest to, że na przykład jest dość sporo tam limitowanych rzeczy, które nie wracają i można się jakoś tam basicowo, ale oryginalnie ubrać. Ja, jak wiecie, uwielbiam robić zakupy przez internet. I w sumie nawet ostatnio miałam okazję, żeby pójść stacjonarnie, ale i tak wybieram zawsze przez internet. Mam wrażenie, że możemy zamówić więcej, przymierzyć sobie w domu, zrobić te zakupy na własnych zasadach, kiedy mamy na to czas. Ja najczęściej mam wieczorem na to czas. Zamówić, poprzymierzać, ewentualnie jak coś jest nie tak, to odesłać. Jeżeli mnie oglądacie, to na pewno wiecie, że najczęściej korzystam z tego portalu tipli.pl. Jest to cashbackowy portal, który zwraca nam pieniądze za zakupy, więc chyba nic lepszego nie może nas spotkać. Zostawiam Wam pod spodem linka, możecie sobie wejść i na start macie ode mnie 15 zł. Możecie sobie pobuszować. Jest tam ponad 400 firm, więc nie tylko ubrania oczywiście, ale jakaś elektronika czy home decor, wszystko to, co Was interesuje najbardziej. Wystarczy, że przez tą stronę wejdziecie na dany sklep, który Was interesuje, robicie zakupy i portal tipli.pl zwraca Wam pieniądze. Ja tak naprawdę głównie robię zakupy z tego portalu. Nawet zaoszczędziłam sobie tyle pieniędzy, że kupiłam sobie golf na przykład z Massimo Dutti. Też Wam to nagrywałam, więc myślę, że warto jest tam wejść. No i macie te 15 zł na wstępie przy rejestracji ode mnie. Więc to jest bardzo fajna sprawa. Oni zwracają Wam w ciągu 72 godzin pieniądze na Wasze konto. Zależy, gdzie zrobicie zakupy, ale macie tam nawet do 20% zwrotu cashbacku. Nawet są tam różne gazetki, informacje o nowościach, a ja z tych gazetek akurat dość często korzystam, bo tam jest dużo różnych promocji, więc serdecznie Was zachęcam. Ja korzystam z tego portalu cashbackowego cały czas i jestem bardzo zadowolona, bo dzięki temu właśnie sobie kupiłam na przykład ten golf. Teraz znowu mam jakieś już kredyty na koncie. Przechodząc do naszych zakupów, pierwsza rzecz to sweter z 303 Avenue. Bardzo mi się ten sweter spodobał ze względu na kolor. Jest taki pudrowo-różowy, są jeszcze kremowe i czarne. To jest chyba sweter Owen, jeżeli dobrze pamiętam. Do spódnicy, do spodni, do jeansów, do bardziej eleganckiej, nawet ołówkowej spódnicy i szpilek, do trampek, do botków, do kozaków, no do wszystkiego. I tak się teraz zastanawiam, chyba sobie kupię jeszcze jeden kolor, <laughs> bo jest świetny. No i przede wszystkim ten krój. On nie jest za krótki, nie jest za długi, bo tak jak już rozmawialiśmy ostatnio o tym, że te wszystkie crop topy, no nie dla mnie. Takiego swetra mi brakowało, więc jestem bardzo zadowolona z tych zakupów. Druga rzecz to bluza. Ta bluza bardzo mi się spodobała ze względu na kolor. Takiego koloru szukałam. Jest prosta, bez żadnego logo, trochę tutaj dłuższa z tyłu, z kapturem. Idealna długość, idealna wielkość.
Idealny kolor do wszystkiego, czyli do shortów, do długich spodni i nawet spódnic. Do tego jeszcze są spodnie, tylko że spodnie już były niedostępne, więc wysłałam to powiadomienie. Nie wiem, może mi się uda je dokupić, ale czarno to trochę widzę. Były inne kolory, też były czarne bluzy, białe, koralowe, takie beżowe, różowe. No mówię Wam, że w kolorach są bezbłędni. Założyłam ten płaszcz, który też jest 303 Avenue. To jest generalnie kurtka chyba na ich stronie. Wiem, że ona teraz jest na wyprzedaży. Nie wiem, czy jest dostępna. Na pewno widziałam, że jest dostępna czarna. Nie wiem, czy dokładnie ta beżowa. Wygląda naprawdę całkiem spoko, mi się podoba. Ja się jeszcze czaję na jedną sukienkę, ale ona jest na razie niedostępna. Pytaliście się też mnie, co zostawiałam sobie z tego haulu z Zary. Tak naprawdę tylko tą bluzę. Zostawiłam ją sobie na początku tylko dlatego, że zabrudziłam się trochę podkładem i nie chciałam oddawać takiej bluzy. No i mój mąż powiedział, ale fajna bluza, koniecznie musisz sobie ją zostawić. Wam też się podobała. Ale pięknie. Właśnie przyjechaliśmy do mojej mamy na obiad. No i zobaczcie, będzie dzisiaj zupa pomidorowa, a co dalej to jakaś tajemnica, niespodzianka. Mamy kompocik i różne rodzaje makaronów. Sałatka, sernik na zimno. Do tego mamy buraczki i wow. No już jesteśmy po obiedzie, wszyscy się rzucili na niego, więc nie za bardzo Wam pokazałam, ale była kaczka, ziemniaczki pieczone, no i to ciasto, na które wszyscy czekają. I tutaj jest jeszcze jakiś brownie czy murzynek, nie wiem, co tam się mamy spytać. Kochani, w końcu udało mi się dorwać w Lidlu te krewetki, o których Wam tyle razy mówiłam. One kosztują 21,50 i są świetną opcją na przystawkę, czy nawet do sałatki. Łatwo można je obrać. No i dobra cena, moim zdaniem cena jest świetna. Jak na tyle krewetek i one są bardzo dobre. To jest 270 gram. Jest sos taki słodko-kwaśny i jeszcze jest czosnkowy. Ale akurat z tym czosnkowym nie widziałam. Widziałam ze słodko-kwaśnym, no i jak widzicie trochę tego <laughs> wzięłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja sobie to mrożę i wyjmuję. Zawsze mam zapas, no od dłuższego czasu ich nie mogłam spotkać, ale teraz jak zobaczyłam, to stwierdziłam, że no pewnie dzisiaj zjemy jedno, albo może dwa opakowania i trzy zamrożę. Generalnie jest ten tydzień deluxe i możecie sobie tam wybrać jakieś smakołyki. Ja wzięłam makaroniki waniliowe, czekoladowe, kawowe, pistacjowe, jeszcze są cytrynowe i malinowe. Też jest bardzo dobry ten creme brulee. Jeszcze tutaj wzięłam takie orzechy laskowe.
Migdały, one są pyszne. To są takie migdały w takiej waniliowej skorupce, można powiedzieć, obsypane jeszcze jakimś cukrem, pudrem. Bardzo dobra sprawa. I teraz jest taka promocja, że kupując jeden produkt, drugi macie gratis. Oczywiście ten tańszy drugi macie gratis. Ja jeszcze wziąłam jakieś tam czekoladki. No i oczywiście, wiadomo, truskawki, maliny, ser kozi. Bardzo lubię ten ser. Jeszcze takie piękne o, chusteczki. O, to są te drugie mini czekoladki, które wzięłam. Jeszcze też w Lidlu była bardzo dobra cena tych foremek różnych oraz folii aluminiowej, papieru do pieczenia. Także jeżeli szukacie, to tam na pewno znajdziecie. W dobrej cenie właśnie, o to mi chodzi. Dzień dobry, dzień dobry. Cykoria dzisiaj. <laughs> Słodziaki oczywiście wygłodniały jak zwykle.
Proszę, o to dla ciebie porcja.
<laughs> Jak zabrała.
Porcja.
O.
Jakie słodziutkie, jak słodko jedzą.
No, są głodne. Stoją fryzjerów u Mateusza, ale jest z nami dzisiaj jeszcze Sandra. Zostawię Wam oczywiście linki do Instagrama, do Mateusza i do Sandry. Ja byłam dzisiaj na rekonstrukcji i też tak nieśmiało byłam, żeby poznać się z Sandrą, ponieważ jest bardzo smutna wiadomość dla nas wszystkich.
Smutna, nie smutna. <laughs>
Znaczy no, dla Mateusza nie do końca, bo Mati, co tam u Ciebie, powiedz.
U mnie zmiany, nowy rok, więc przyszedł czas na zmianę.
Aha.
Wyprowadzam się do Hiszpanii, do Madrytu.
Zostawia nas.
<laughs> Przekazuję tutaj Paulinkę Sandrze. Będziecie obserwować teraz, jak ona działa. <laughs>
Tak, Sandra sobie już się poznałyśmy, będę przychodzić, będziemy nagrywać. Mam nadzieję, Sandra, że będzie okej. Będziemy nagrywać vlogi, Instastory, więc zostawiam Wam na razie Instagrama do Sandry.
Damy radę.
Mateusz mnie przekazuje w wspaniałe ręce, no ale ja nie ukrywam, że będzie bardzo przykro i szkoda. I ja o tym wiedziałam już
Nam też.
Oczywiście widzimy się na Instagramie, będę nadal gdzieś tam nagrywać, wrzucać zdjęcia.
wcześniej.
Pewnie mojego jakiegoś vloga, wiesz, online nagramy. <laughs>
Właśnie, bo jeżeli mieszkacie w Hiszpanii, to możecie, jeszcze damy Wam znać, tak? W najbliższym czasie, gdzie to będzie.
Tak, jaki to będzie tam salon i wszystko później tam opiszemy.
No właśnie i też możemy sobie zrobić jakiegoś live'a na Instagramie, to będzie fajne, nie?
Oczywiście zrobimy.
O, to będzie bardzo dobry pomysł, jakieś trendy na przykład w Hiszpanii.
<laughs> Hiszpańskie powiem. No. <laughs>
Hiszpańskie, do tej pory Mateusz mi powiedział, że w Hiszpanii po prostu dziewczyny nie za bardzo lubią chłodnych blondów, tak?
Tak, raczej gdzieś tam wolą naturę i ciepło, złoto, złoto u nich.
To jest ciekawe, nie? Złoto.
<laughs> Wszystko, co się świeci.
Złoto, bogactwo.
<laughs>
No właśnie, ja dzisiaj byłam na rekonstrukcji, Mateusz mi zrobił fryzurę. Sandra też jest podobno po prostu specem od blondów. I nie tylko. No, Mateusz mi tutaj <laughs> zachwalał, więc będziemy Was na bieżąco update'ować.
Więc dlatego ci ją wybrałem. <laughs>
A Matiego żegnamy i bardzo jest nam przykro.
Ja wam wszystkim bardzo dziękuję, że gdzieś tam miałem okazję tutaj poznać Paulinę, was, bo dużo osób gdzieś tam przyszło również do mnie na hotel, więc miałem okazję was poznać, gdzieś tam popracować, więc bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. No i co, widzimy się gdzieś tam jeszcze w świecie. Zapraszam.
W świecie.
<laughs> Nie ma co płakać, do śmiechu.
Na razie w Unii Europejskiej, ale gdzie przywieje Mateusza, to nie wiadomo.
Czas pokaże.
Ja też się bardzo cieszę, że dzięki Mateuszowi mogę się więcej dowiedzieć o Was, bo przez to, że właśnie przychodzicie do niego z polecenia, to Mateusz mi często opowiada o Was, że jesteście naprawdę super i to Wam powtarzam nieraz, że jesteście wspaniałymi osobami, dziewczynami i to jest najlepszy dowód na to, że dziewczyny się wspierają, jest girl power. <laughs> Więc zostawiam Wam wszystkie linki i śledźcie koniecznie Mateusza i Sandrę na Instagramie. Pa, pa!